Witam się z Wami ponownie. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszego live'a, za Waszą aktywność, za Wasze zaufanie, za Wasze weryfikację. Cztery godziny live. Powiem Wam, nie spodziewałam się. Bardzo mnie cieszą Wasze weryfikacje, Wasze powroty, które dzisiaj też nastąpiły. Mapa zdarzeń, mm, która Was cieszy, która Wam się materializuje. Prognozy, po kilku latach wracacie i mówicie, że gdy w prognozie usłyszeliście daj tej relacji szansę, dzisiaj jesteście w szczęśliwym małżeństwie. Również informacje zwrotne, które dostaję od Was na maila, bo nie chcecie się udzielać w przestrzeni publicznej, również ja to rozumiem. Za każdy Wasz głos, za każdą Waszą obecność, za każdą Waszą weryfikację bardzo dziękuję. Kochani, jutro nie ma Waszych pytań, moich odpowiedzi, natomiast będą w środę w okolicach godziny jedenastej, na które Was serdecznie zapraszam. A w tak zwanym międzyczasie zerknijcie sobie na kanale, pojawiły się nowe filmy podczas przerwy świątecznej, horoskopy i nie tylko.